Są dzisiaj z nami goście dość licznie. Za chwilę będzie okazja poznać ich bliżej, bo na początek oczywiście dobrze znane twarze Janusza Jasińskiego i Rafała Czarkowskiego, a owi goście to pan Przemysław Bieńkowski, wiceprezes zarządu spółki Stelmet. Witam serdecznie. Witam również bardzo gorąco pana Andrzeja Trybusia, dyrektora operacyjnego spółki Stelmet i mecenasa Adama Golińskiego, prawnika spółki Stelmet. Wprowadzi w temat konferencji nas znakomicie Rafał Czarkowski, więc panie prezesie, oddaję mikrofon.
Nie wiem, jak z tą znakomitością będzie, ale yy, witam Państwa przede wszystkim bardzo serdecznie na konferencji. Yy, jest ona dla nas bardzo ważna, bo też yy, dotyczy bardzo ważnej sprawy. Yy, w ostatnim czasie yy, zaczęliśmy dużo, częściej rozmawiać, dużo rozmawiać, negocjować yy, z firmą Stelmet Zielona Góra. Yy, jesteśmy dzisiaj, mogę powiedzieć, bardzo zaszczyceni i dumni z tego, że udało nam się to, że do grona naszych sponsorów dołączy również znana Państwu i jedna z największych firm w Zielonej Górze, Stelmet, spółka Stelmet. Dla nas jest to, tak jak wspomniałem, wielki zaszczyt, bo wydaje mi się, że pod koniec sezonu to nieczęsto zdarzają się takie rzeczy. Mamy właśnie końcówkę sezonu i myślę, że to, co robimy dla sportu zielonogórskiego, dla koszykówki zielonogórskiej, znalazło właśnie potwierdzenie w to, w tym, że dołącza do grona wielu naszych sponsorów jedna z najlepszych, z największych i bardzo dynamicznie rozwijających się firm, firma Stelmet Zielona Góra. To dla nas duże, duże wydarzenie. Ta współpraca rozpoczyna się już od jutrzejszego meczu z Treflem i umowa, którą dzisiaj przy Państwie podpiszemy, dotyczy przede wszystkim tego sezonu, natomiast umowa również mówi o możliwości, możliwości dalszej współpracy na następne sezony. Oczywiście, jak to w życiu bywa, musimy, musimy oczywiście też na tą dalszą współpracę, kolokwialnie mówiąc, zasłużyć. Niemniej jednak yy, chciałbym podkreślić, że jest to dla klubu również bardzo duże wydarzenie. Yy, ono łączy się jakby w tej naszej strategii, którą, którą chcemy rozwijać, czyli strategię systematycznego, krok po kroku rozwoju koszykówki, Żeby ta koszykówka na stałe już, tak jak dzisiaj mamy bardzo dobre wyniki, żeby te wyniki ustabilizować, a to, co planujemy sobie na następne lata, to jest dalszy rozwój, dalszy rozwój również w kierunku, w kierunku Europy. Teraz chciałbym na chwilę też oddać głos oczywiście głównemu negocjatorowi tej umowy, panu Przemysławowi Bieńkowskiemu.
Dzień dobry Państwu. W zasadzie ja będę miał do dodania tyle, że obserwujemy, jak Stelmet, jak Zastal buduje zespół. Spodobała nam się wizja, w jaki sposób ten zespół i ten klub od jakiegoś czasu jest budowany. No i w rezultacie kilku spotkań, do których doszło, to jest z inicjatywy klubu, udało się wypracować na początek jeszcze w tym sezonie współpracę. Nie ukrywam, że tutaj rozmawiamy i są perspektywy na poszerzenie tej współpracy. Można powiedzieć, że od dzisiaj do co zaraz skonkludujemy na piśmie, zostaniemy jednym ze sponsorów Zielonogórskiego Klubu Koszykarskiego Zastal Basket Zielona Góra. Chciałem jeszcze dodać, że po naszej stronie to pracowało nad tym kilka osób, oprócz tu obecnych oczywiście bardzo duża rola była prezesa Stanisława Bieńkowskiego, także nieobecnego Rafała Cieplińskiego, którego po, pozdrawiam z tego miejsca. No i liczymy, że tak jak obaj panowie siedzący obok, wizja, którą zaproponowali, która jest bardzo ciekawa i bardzo perspektywiczna, że będzie się spełniać, że Zastal będzie, zespół koszykarski będzie dokonywać takiego progresu i takiej budowy klubu, jaką to mieliśmy miejsce w ostatnim czasie. No i liczymy, że, że, że dzięki naszemu wsparciu będzie to także y, można y, lepiej i z większym rozmachem realizować.
Ja może tylko dodam jako ten przedstawiciel także świata biznesu, że dzisiaj bardzo trudno się zarabia pieniądze. Wiemy, jak zawsze bardzo łatwo się je wydaje, natomiast mam nadzieję, że te pieniądze zainwestowane w koszykówkę w firmie Stelmet się zwrócą po kilkakroć z jednej strony, ale z drugiej strony chciałbym ze swojej strony przede wszystkim docenić to, że jest to spółka rodzinna, jest to polski kapitał, który został zbudowany w naszym mieście, który się doskonale rozwija.
Dużo analogii w związku z tym do naszego Zastalu, który też jest spółką rodzinną, też się super rozwija i mam nadzieję, że te nasze losy się splotą na dobre na wiele lat i, i myślę, że w ten sposób też jest to dla nas pewien punkt do podsumowania pewnego okresu, kiedy, kiedy, kiedy było nas niewielu w koszykówce, jeżeli chodzi o sponsorów, to grono sponsorów rośnie, rośnie o znamienite firmy, ale przede wszystkim chyba, co jest najważniejsze z mojego punktu widzenia, rośnie o firmy rodzinne, rośnie o firmy, które nie są tutaj tylko po to, żeby na chwilę wypromować swoje logo i pójść gdzieś dalej w świat, tylko sądzę, że to, to co razem zbudujemy, będzie przez wiele lat funkcjonowało w naszym mieście, że dzięki właśnie tego typu sponsorom, a, a szczególnie sponsorom, którzy, którzy będą, pokochają, mam nadzieję, koszykówkę, tak jak, tak jak nam się to udało, będą, będą finansować także sport, nie tylko ze względów czysto racjonalnych, ale tak jak my wszyscy tu jesteśmy przyjaciółmi koszykówki i się zbieramy po to, żeby budować coś więcej, coś, pewien produkt udany, nasze miasto, Zielona Góra, żeby, żeby także wzmacniać to logo. Także ja ze swojej strony chciałbym naprawdę serdecznie podziękować i, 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 i obiecać, że jako zarządcy spółki Grono dokonamy wszystkiego, żeby zadowolić Państwa w oczekiwaniach i, i, i liczymy na więcej.
Gratuluję, gratuluję panu, gratuluję również sobie. Proszę bardzo. Dziękujemy. Dla kamery chwileczkę. To wymaga dłuższego okresu pracy. Na dzisiaj umowa wygląda w ten sposób, że ona obejmuje czas do końca tego sezonu. Natomiast bardzo wyraźnie są zaznaczone perspektywy na, na następne ewentualnie sezony, ale jeśli to już będzie, że tak powiem, stanie się faktem, oczywiście też osobną konferencją Państwa zawiadomimy. Na dzisiaj Stelmet dołącza do sponsorów na ten sezon jeszcze i, i, i to bym chciał właśnie podkreślić, że jest końcówka sezonu, a, a jednak firma postanowiła z nami nawiązać współpracę i, i, i uważam, że to jest naprawdę duży, duży gest ze strony Stelmetu.
Czy te pieniądze, które Państwo przekazujecie, nie wiem, czy to do pana Przemka, czy do pana Rafała, czy, czy do kogo w ogóle, yy, to rozumiem na bieżące wydatki, czy może to na wydatek ekstra pod tytułem kontrakt z Walterem Hodge'em na przykład i mamy w tym momencie argument w postaci yy, kupeczki pieniędzy.
Ja myślę, że to będzie do dyspozycji panów prezesów Zastalu, natomiast oczywiście Zależy nam bardzo na tym, żeby Walter Hodge pozostał w Zielonej Górze. Ekscytuje nas jego gra i rola, jaką pełni dla drużyny. I faktycznie w pewnym sensie tak jest, że ta umowa jest troszkę po to, żeby, żeby może udało się zatrzymać pana Hodge'a.
Proszę, ktoś jeszcze?
Ja mogę spytać, ale nie...
Jasne, no przecież wiadomo. <laughs> Bardzo proszę.
I to do pana Przemka teraz ewidentnie. Ostatnio, nie wiem, chyba to można nazwać małym zamieszaniem między pańską firmą a Falubazem y, nastąpiło. Czy panowie planujecie teraz zmienić branżę, znaczy jeżeli chodzi o działkę sportową na koszykówkę, a opuścić żużlowców? W ogóle do kiedy macie z żużlowcami umowę? Chciałem zapytać, bo, bo, bo nie pamiętam. I jak to jest? Czy wchodzicie szeroko w sport, czy w tej chwili pokochaliście koszykówkę, a żużel zdenerwował was i żegnacie się za jakiś czas być może?
<clears throat> Więc tak, myślę, że wątków jest parę, tych, o które pan zapytał. Tutaj ta umowa powstała niezależnie od tego, od tego wydarzenia, które miało miejsce w zeszłym tygodniu, od, od tego listu, który wysłaliśmy. Panowie, można powiedzieć, że do nawiązania tej współpracy doszło z inicjatywy, jakby inicjatywę stworzyli panowie ze strony Zastalu. Oni przyszli z pewnym zapytaniem czy propozycją o rozpoczęciu współpracy. Udało nam się tutaj uzgodnić warunki i to było zupełnie niezależnie od współpracy z klubem żużlowym. Jeżeli chodzi o współpracę z klubem żużlowym, no to, to ona trwa, ona trwa tak, jak to przewiduje umowa. Przepraszam, o co jeszcze pan pytał?
Ile będzie trwała, bo nie pamiętam szczerze powiedziawszy, ta umowa z żużlowcami. A dodatkowo od razu zapytam, no czy, czy może przestała wam się podobać współpraca z klubem żużlowym?
Nie, nie, no to, że tutaj do, zostaje zawiązana ta współpraca, to tak jak mówiłem, powodem nie, nie było nic, co zaistniało wokół żużla. Więc, więc tu jesteśmy nie, nie, nie z powodu czegokolwiek, co miało miejsce na żużlu. Umowa jest jeszcze na dwa lata, do końca przyszłego roku, podpisana z Falubazem. I tak to wygląda.
I rozumiem, że macie zamiar ją wypełnić.
Jeżeli umowa będzie realizowana tak, jak to zostało zapisane, to tak.
A pan prezes może jakoś określić, bo wiadomo, że kwoty to tradycyjnie nikt nie poda, ale jakoś takim jakimś subiektywnym sformułowaniem duży zastrzyk, potężne wzmocnienie kasy, jakoś poetycko ładnie pan ujmie.
Znaczy, jak powiem duży zastrzyk, to teraz pan będzie dodawał zera, jak powiem mały, będzie pan odejmował. Nie, umowa jest, skoro jest podpisana, to ona jest korzystna dla obu stron. I tak to trzeba podsumować. Dla nas, jeszcze raz chciałem podkreślić to, że jest to dodatkowy zastrzyk na pewno, ale nas przede wszystkim, my cały czas myślimy do przodu, tak? My jeszcze nie skończyliśmy tego sezonu, a, my, a myślimy, myślimy do przodu. Nasze rozmowy nie, nie, nie trwały długo, w związku z tym, żeby podpisać umowę naprawdę długoterminową, to wymaga czasu, bo partner Stelmet jest bardzo wymagającym partnerem, to trzeba zaznaczyć, ale ja myślę, że ważniejsze od tego, co pan tam dziurę tak wierci odnośnie, czy oni nie chcą z tym żużlem, czy chcą, to ja bym podkreślił coś innego. Stelmet wszedł również w koszykówkę, czyli Stelmet staje się naprawdę znaczącym mecenasem zielonogórskiego sportu, tego na najwyższym poziomie. I to by trzeba było podkreślić. To jest tutaj najważniejsza, najważniejsza rzecz i nikt nikomu niczego nie zabrał. To była decyzja Stelmetu, żeby wejść w tą współpracę. My kiedyś rozmawialiśmy jeszcze przed, przedtem, zanim Stelmet został sponsorem żużla. Też takie rozmowy trwały. W tej chwili one, one się przelały na papier i myślę, że podkreślenie tego, że, że znalazło się również miejsce dla koszykówki, że rozszerza się ten mecenat sportu stworzonego przez Stelmet, to jest wydarzenie według mnie na dzisiaj bez precedensu w Zielonej Górze.